Jak myślisz, co będziemy dzisiaj robić?
Pokażemy ci parę ćwiczeń, żebyś wiedziała, jak możesz w domu zadbać o siebie.
Dokładnie. Chcemy, żebyś wyglądała jak najbardziej sexy. Chcemy, żebyś pracowała jak najbardziej właśnie tą częścią ciała. Podciągnij sobie delikatnie koszulkę, tak żeby zobaczyć jak najwięcej bioder.
Yy...
Chyba że masz ochotę ściągnąć koszulkę.
Nie.
Na pewno?
W salonie masażu to jednak nie był przypadek. Monika ma po ciąży spore kompleksy.
Uważam, że jestem trochę za gruba, więc...
Zapraszam, kładziemy się na plecach. Spinasz się do każdego z kolana.
Ja już nie dam rady. <laughs> Jestem zmęczona.
W towarzystwie dziewczyn Monika uświadomiła sobie, jak dużo zaniedbała, ale przyjaciółki damy nie dają za wygraną.
Jesteś młoda, powinnaś teraz na siebie zadbać.
<laughs> Idą rączki. Prawa i w górę. Lewa, lewa, prawa.
Inny rodzaj ćwiczeń i solidna dawka motywacji. Czy to pomoże?
Prawa, lewa, lewa, prawa. Do boku.
To mi się nie uda.
Spróbuj jeszcze raz. Pamiętaj o bioderkach. Do boku. Prawa, lewa, prawa, lewa. Ćwicz. Prawa, lewa. Nawet rączkami pomagaj sobie. Pięknie. I teraz do przodu brzuszek. Całe ciało, od kolan. No i teraz robimy bioderkami. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, prawa, prawa. I jeszcze raz. I powtarzamy. Pupa, biodra też pracują. Ciach, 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 ciach.
Bardzo fajny taniec.
Łatwy, szybki.
Na pewno ją to wyluzowało w dużym stopniu.
Tak, zupełnie.
I widziałam już jakiś błysk w jej oczach pierwszy raz, że, <laughs> że trochę się poczuła swobodnie.
Że jest dobrze, dokładnie.
Tak, tak.
Odstresowałam się. Nabrałam energii na dalsze <laughs> działanie.